Wrażenia świetne, naprawdę wyszła piękna świetlica. Gratulacje y, przede wszystkim wykonawcy i że po prostu efekt końcowy jest naprawdę imponujący. Jest to wspaniałe miejsce, ponad sto metrów kwadratowych. No, dla mieszkańców y, Żółtego naprawdę to jest niesamowite, że wreszcie będą mieli swoje miejsce integracji, gdzie będą mogli się spotykać. Projekt jest dofinansowany również z programu obszarów wiejskich, to było prawie pół miliona złotych. Drugie pół miliona e, dała, dał pan burmistrz razem z radą, e, z radnymi, ze swoimi, więc bardzo się cieszymy, że efekt możemy dzisiaj podziwiać. Naprawdę atmosfera fantastyczna, a jeszcze do tego zespół Diabas, który był taką dzisiaj wisienką na torcie, naprawdę fantastyczne chwile.
Nie było łatwo, nie było łatwo, powiem tak, naprawdę y, mieliśmy dużo, dużo problemów związanych z tym, co się działo w tym czasie na rynku budowlanym, na, na, z kwestią materiałów. Tutaj naprawdę chylę czoła przed wykonawcą, który odnalazł się w tym temacie, wielokrotnie rozmawialiśmy. Dziękuję tu Ośrodkowi Kultury, który nadzorował całą tą budowę i bez nich byłoby to niemożliwe, tak samo jak nie byłoby możliwe bez środków zewnętrznych. Dzięki przychylności zarządu województwa nam się udało naprawdę te pieniądze dostać. Ja się cieszę, że to powstało, bo to już to, co mówiliśmy przed chwilą, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku pamiętam, jak spotkaliśmy się tu pod namiotem i wszyscy mówili, że się nie da. Dało się, jest i mam nadzieję, że będzie funkcjonowało przez wiele lat.
Świetlica jest zawsze miejscem spotkań. Społeczność wiejska musi mieć taką możliwość, żeby móc gdzie zrobić warsztaty, móc gdzie porozmawiać, żeby Rada Sołecka mogła się spotkać, żeby dzieci mogły się gdzieś pobawić, żeby mogły przyjść ze swoimi rodzicami. Także to jest naprawdę, daje szerokie możliwości nie tylko na spotkania, ale także na, na wspólne rozmowy, wspólne pomysły.
Wiele lat, wiele lat tak naprawdę pod namiotami, wszystkie imprezy, jak każdy pamięta, festyny średniowieczne, wielkie, ogromne imprezy, wszystko pod namiotami, wszelkie jakiekolwiek spotkania, wszystko pod gołym niebem. Ale mamy w końcu. Mamy, przyszedł ten dzień, gdzie mamy świetlicę, możemy się razem spotykać, integrować i budować naszą społeczność. Mam nadzieję, że w tym roku uda się zrobić i festyn średniowieczny. No i oczywiście regularnie podkreślimy każdy dzień w roku, który jest szczególny.
W ogóle w ramach projektu, który otrzymał dofinansowanie, to jedną z takich rzeczy to był cały harmonogram zajęć, jaki ma się tutaj odbywać. Więc tutaj będą przeróżne warsztaty organizowane dla dzieciaków i dla dorosłych, warsztaty rękodzieła, bo to najczęściej odbywa się na świetlicach wiejskich. Ale panie świetlicowe ściśle współpracują z animatorami z Ośrodka Kultury, ale i też z paniami pracującymi w bibliotece, więc mogą się odbywać spotkania czytelnicze.
I różnego rodzaju spotkania, na przykład z jakimiś autorami, jakimi sobie tylko wioska wymyśli.